Cześć, tu Kebson. Zawsze gdy wrzucam materiały wideo z jedzeniem jak kiedyś, to uruchamia się duża część starszego społeczeństwa zebranego na moim kanale czy też stronie Facebook. Wszystkie filmy do tej pory tylko z hamburgerami, jak piętnaście dwadzieścia lat temu oglądane były bardzo chętnie, więc idąc tym tropem dziś chciałbym przedstawić wam hot doga jak kiedyś, tym razem z wiekowego baru Lussi, znajdującego się przy Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to niech zostawi subskrypcję i odkrywa ze mną najlepsze lokale w Polsce i nie tylko. Myślę, że i młodzież, która ma z dwadzieścia lat i więcej, liznęła coś niecoś tematu jedzenia w przydworcowych budkach, bo kiedyś nie było tak, że kebab, K F C, McDonaldy czy bary orientalne spotkać można było na rogach w, każdych, w każdym mieście, a o samo jedzenie na wynos było trochę trudniej. Funkcjonowały co prawda bary mleczne i to też fajna zajawka, ale to materiał na inny film. Jeśli chodzi o wspominkowe klimaty, to ja najbardziej szanuję dwa lokale, podróże do babci pociągiem i budki przy dworcu w Skierniewicach oraz taką małą budkę przy stacji w Małkinie Górnej, gdzie tam za mało lata chodziłem, gdzie podawali hot dogi i hamburgery. Swoją drogą możecie napisać, gdzie jedliście swoje pierwsze hot dogi albo gdzie jedliście takiego, który zapadł wam w pamięć. Hot dogi w odróżnieniu do hamburgerów nie przeszły aż takiej transformacji, bo ze śmieciowego, że tak powiem, hamburgera teraz przerodziło się to w pełnowartościowy posiłek z kotletem wołowym za nierzadko więcej niż trzydzieści złotych. Takie same podchody ludzie zaczęli robić z hot dogami, ale coś tam się ewidentnie nie udało, coś tam nie pykło, bo jeszcze jak idzie znaleźć hot doga w, bardzo, w barze z burgerami, tak samych lokali serwujących stricte parówki w bułce przeciętej wzdłuż, suróweczki do środka, parówka do środka i na to sosy, to takich lokali jest mało. No i nie mówię tutaj oczywiście o tych w stylu francuskim, coś a la Orlen czy Żabka, chociaż czy to stacje benzynowe czy sklepy, które wprowadziły to danie, to dość mocno spopularyzowały ten rodzaj gastronomii. Dziś nie o tych żabkowych, dziś o takich prawilnych jak dwadzieścia lat temu, że bułeczka przecięta wzdłuż, jak na załączonym obrazku, obrazku, kapusta, no widać co tam się znajduje, najtańsza parówka, ketchup, majonez, jakiś tam ogórek i wsio. Jedyną różnicą tego dzisiejszego od tamtych x, x lat temu było to, że bułka była opiekana w piekarniku, była chrupiąca, a ja jak sięgam pamięcią, to tamte były bardziej odgrzewane w mikrofali, że na zjedzenie, zanim to stwardnieje, miałeś dosłownie chwilę. Tutaj od początku do końca bułka chrupiąca, zatem nawet lepiej, natomiast nie o samą bułkę chodzi. Ja już tak dawno tego nie jadłem, takiego połączenia dawno tak nie jadłem. Jeszcze ten majonez i prażona cebula, delicje, chociaż to nie była jakaś tam mm, odkrywcza podróż kulinarna, to była podróż kulinarna w czasie, że tak powiem. W tym dzisiejszym wątku nie będę też dawał oceny jeden na dziesięć, bo to nie o to w tym chodzi.
A tutaj jeszcze w tym hot dogu znajdowała się prażona cebula, tutaj naprawdę to też to jest tak wspominkowe, bo prażonej cebuli nie jadłem. No ostatnio chyba w hamburgerze w tamtym roku, który też właśnie miał podobny tytuł jak tutaj ten film dzisiaj, że x lat temu i tamten filmik obejrzano ponad sto pięćdziesiąt tysięcy razy, także bardzo dobry wynik. No i od tej pory cebuli prażonej nie jadłem, dopiero dzisiaj. Fajnie wrócić sobie wspomnienia, wspomnieniami nawet do tamtego filmu, a tamten film to też była podróż w czasie sentymentalna do lat młodości. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy z sentymentem patrzą na tego rodzaju jedzenie, a jeszcze przy okazji ten bar Lussi, to nie wiem, czy to prawda, ale doszły mnie słuchy, że to jest jedna ze starszych budek w Warszawie, która nadal funkcjonuje i się nie zmienia. Wygląd old school mógłby na to wskazywać, że mają już swoje lata, ale jak ktoś posiada na przykład większą wiedzę niż ja na ten temat, to chętnie przypnę ten komentarz pod dzisiejszą, pod dzisiejszą sekcją komentarzy. Trochę się tutaj zagmatwałem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Po prostu jak ktoś napisze, ja to zweryfikuję w jakiś sposób, że to jest prawda, czy nieprawda, że ten bar jest jakiś tam najstarszy, to przypnę ten komentarz, niech on dopełnia dzisiejszą recenzję, która nie jest taką typową recenzją, bo ja po prostu opisałem to, co było. E, nie mówiłem też za dużo o smaku, bo każdy wie, jak takie coś, jak takie połączenie może smakować. E, było bardzo dobre. Mimo że to nie jest jakieś odkrywcze, to naprawdę z sentymentem się to je i fajnie, że mogłem sobie to spróbować i akurat tam była jakaś impreza pod Pałacem Kultury. Fajnie było, było, fajnie było sobie na to popatrzeć i zjeść w takich warunkach. Pozdrawiam serdecznie całą widownię, cześć.